Dzisiaj mamy live'a i lecimy na survival. Zapraszam Was dzisiaj na wycieczkę ze śniadaniem. Tutaj kiedyś bardzo często na tych pieńkach i na tej ławeczce tak zwane przyjmowanie było komunii porannej albo tam popołudniowej. A dzisiaj na trzeźwo po prostu dajemy radę. Pięknota. Ślicznota taka. Kochani, tak na trzeźwo. Mówię wam jakiś zapach tego lasu. Ja jestem w, la- w Parku Bielańskim. Daleko to mam. Ale to kiedyś był kawałek Puszczy Kampinoskiej. No ale zapach. Ładny zapach. Mamy już już komuś stół przeszkadza. To jest dewastacja. Dojedziemy tam. Jest trochę słonka.
O, tu jest miejsce, powinno być fajne. Ja się ubrałem na zimowo, powiem wam, ale no niestety już te nocki są coraz, coraz takie zimniejsze. No i, i dlatego ja tak dzisiaj <laughs> jestem ufortyfikowany. Kochani, zaraz, zaraz zaczniemy nasze spotkanie. Nie, nie macie pojęcia, co to, co to za zapach. Kurczę blade. Naprawdę czuć, czuć ten las. Ja sobie wziąłem taką tą do siedzenia. A to jedna, tak jak zgadłem. Tak mokre jest. Wszystko jest mokre. I dobrze. Panie, piszcie, skąd jesteście, skąd mnie słuchacie. Bo dzisiaj ja wam powiem, co mnie, co mnie skłoniło do, do nakręcenia tego filmu. Słuchajcie, tak nieraz oglądam tego Facebooka, czy tam jakichś innych i tam jest, tam koledzy piszą, że, że są na łodzi, tu pływają, tam znowu tego, gdzieś tam w, po górach chodzą, nie? Ci znowu gdzieś tam wyjechali na jakąś wycieczkę, nie? A ja powiem wam tak, z jednej strony depresja, że mi się nie chce pakować, z drugiej strony nie mam samochodu, nie mam samochodu, żeby tak sobie gdzieś tam jechać. Poza tym yy, nie mam zbytnio pieniędzy, nie? Bo mam te osiemset złotych emerytury, no i co mi to? Gdzie ja mogę wyjechać? Cóż, yy, mam dwie, dwie te podróże, <laughs> jak to się mówi, te bilety darmowe, nie? Znaczy się ze zniżką. Dwa razy w roku. No i to, i to jest, i to jest pozytywne, nie? Ale to w takim razie postanowiłem nie zazdrościć nikomu, tylko tak, wziąć sobie termos, zrobić troszkę kawy. O.
Się napić. Już jest jakiś tam zalążek czegoś fajnego, tak? Następna rzecz to wziąć sobie, zrobić śniadanie, nie? Zrobić śniadanie i to śniadanie przywieźć tutaj. I to, i tego dokonałem. Wyobraźcie sobie, tego dokonałem. Zrobiłem sobie z chlebem kanapki i je przywiozłem tutaj. Nie? Z tyłu, telefon jest oparty z tyłu za herbatę, bo herbatę też wziąłem. Wziąłem także swoje nowe okulary. Nie wiem, jak one się prezentują w tym świetle dnia dzisiejszego, ale kanapki są. I to jest, i to jest ten pozytywny, ale ja słabo widzę w tych okularach. Jeszcze. Na razie jeszcze. Że kochani, zamiast jeździć gdzieś po górach, po Mazurach, zobaczcie, jak tu jest pięknie. I takie ławki są przeważnie w każdym parku, w każdym tym. Rower przeciętny. Pan mechanik, co mi często naprawia ten rower, mówi mi tak, ja mówię, wie pan co, teraz ten rower tak wygląda porządnie, to żeby mi ktoś go nie ukradł. On mówi, złodziej też ma swój honor i byle czego nie kradnie. Także jest jak jest, ale dla mnie jest to bezcenne. To jest, to jest to samo, co nie wiem, czy widzieliście często, jak ludzie bezdomni nie niosą gazety, jakieś tam szmaty i to pilnuje tego, tych toreb nosi trzy, cztery albo jakimś wózkiem wiezie. I to jest dla niego cały skarb, bo to jest wszystko to, to co ma. Siema, co robisz? Przyjechałem właśnie na, to się nazywa, na y, majówkę, czy to będzie sierpniówkę, na sierpniówkę do Lasku Bielańskiego w Warszawie. A ty skąd jesteś? Jak ty masz na imię? Pinki Wakacje. Powiedz mi, skąd jesteś i co ty dzisiaj robisz?
I zobaczcie, naprawdę nie, nie trzeba dużo. Kanapki z serem żółtym, z, z, z tym, no, z sałatą, trochę pomidora, szczypiorek, kawałek wędliny. Najprostszy kiełbasa, może trochę tam jakieś szyneczki się znajdzie. I zobaczcie, jak jest cudownie. Słońce już zaczyna wychodzić. Zobaczcie, jak świeci. Kurczę blade, czy to nie jest piękne? Kochani, zaraz będziemy jedli. Zaraz będziemy jedli to śniadanko. Może... Słuchajcie, i dla kogo to jest ten film? To jest dla ludzi. Jestem z Polski. Wstaję, idę kawę robić i do pracy. A, super. Ale z jakiego miasta? Nie, mo- nie możesz powiedzieć? To ja, ja też piję kawę, to po, pozdrawiam. I powiem wam tak, że to jest dla ludzi, którzy mają depresję i to silną depresję. Żeby dzisiaj słuchałem takiego podcastu, żeby pić kefir i witamina B sześć, B dwanaście, z tego co zapamiętałem, jakieś tam lublifilidi, bilipilidi, nie znam się na tych pojęciach, także nie będę wam mówił, ale z tego co pamiętałem, tylko B dwanaście i B sześć i kefir. Coś tam dodawać i, i podobno dwieście mililitrów, dwieście pięćdziesiąt mililitrów tego kefiru codziennie i po dwóch miesiącach jakieś efekty, że depresja omija. Podobno depresja też jest związana z tym, co jemy. Także warto się nad tym. Wiesiu, pozdrowienia z Legionowa. O, widzicie, już ktoś znajomy. Proszę bardzo, Michał Klimaszewski i Kazimierz. Kazimierza to bardzo dobrze kojarzę. Michał to nie wiem który, <clears throat> ale Kazimierza bardzo dobrze kojarzę. Często fajne nagrania puszcza. Troszkę smutne, bo takie bluesowe, a ja lubię bardziej rozrywkowo, nie? Ale co ja będę wam tu tniutniał? Wy się popatrzcie, jak tu jest. A ja może... Nie ma teraz nikogo, nie? Nie ma nikogo.
A Michał, skąd jesteś? Gdzie jesteś? Michał, ja jestem w Parku Bielańskim na takiej pierwszej polanie, zaraz po wyjściu z tramwaju. E, tutaj kiedyś odbywały się na tym drugiej polanie tam wyścigi motocyklowe. Teraz tutaj co sobota, co niedziela jest tu takie zbiorowisko grilla. Ludzie sobie grilla robią i, i takie majówki. Wrocław, a widzisz. Kacper. Barca czy Real? To ja jestem w Realu. Kacper i Filip. Nie wiem, co znaczy Barca. Musicie mnie w tych nowych powiedzonkach. Jaki nastrój, taka muzyka, Wiesiu. W bólu rodzi się piękno. O. O, Kazik nam pisze o tym. No może i tak. Ale ja wam powiem co, że trzeba łapać te pozytywy. Tak jak ja dzisiaj. Ja, ja nie wiem, wiesz, ja o osiemnastej muszę jechać tam komuś co, coś zagrać. Ktoś mi kiedyś pomógł, załatwił pracę w, w dobrym lokalu i, i tak jadę mu coś. No nie wiem, co, czy jakaś rocznica, czy urodziny, czy imieniny, nie wiem, nie wiem, co tam mam. No i pojadę, co mi tam. Ale do południa to ja bym nie wyszedł z domu. Gdybym się nagle nie zebrał i pomyślał, co ja będę zazdrościł innym tym i żaglówek. Wie, wiecie, dzisiaj się przespać na żaglówce w taką pogodę, to chyba, że człowiek ma tam ogrzewanie na tej żaglówce, albo super dobre śpiwory. Bo rano wstać to ło, a było chłodno. <clears throat> Także powiedziałem sobie, nie będę nikomu nic zazdrościł, tylko wstaję, robię herbatę w termos, zobaczcie. W termosiku tutaj herbatka i lecę, co mi tam. No, proszę bardzo. Gorąca herbatka.
I daje czadu. Pozwolicie, że spróbuję tą kanapkę? Nie, chociaż ja nie lubię, jak ktoś rozmawia i je. Dlatego może dalej się popatrzcie na te piękne moje Bielany. I nie to, że nie tak piękne. Wszędzie, wszędzie jest pięknie, słuchajcie. Bo to wszystko jest robione ręką Boga tak naprawdę, nie? Wszystko, co tu widzicie, to jest, to jest od Boga. No. Bóg to stworzył. Dzięki, smacznego. A napiszcie mi, czy już wy, wy już po śniadaniu, bo ja na przykład jem do godziny osiemnastej, góra, no i później przerwa, nie? Dzisiaj te, też będzie do godziny piątej, bo na osiemnastą muszę być już na Woli, czyli skończę jeść około piątej. Ważne, żeby jeść tylko sześć godzin dziennie. No. <clears throat> No, jakoś chudnę, no. Teraz ostatnio tam się ważyłem, to sto pięć. To jest dobre. Ja chcę tam żadnych... Żrę wszystko, słuchajcie, wszystko jem, co mi tylko wpadnie, nie? Ale w ciągu tych sześciu godzin staram się. No ja tam wyjdzie siedem, no. <clears throat> Dobra, kochani. Mam, mam takie dwie grupy na WhatsAppie. Jak ktoś chce, to podam linki. Napiszcie do mnie. Bo nie wiem, jak, jak to zrobić, żeby, żeby te wasze wypowiedzi teraz z tego czatu, żeby one były.
Ja nie śniadam kawa i szlugi. No, to ja też kiedyś takie śniadanie jadłem. Ale niestety skończyło się. Najpierw skończyły się te dodatki, żeby w ogóle ruszyć, a później się skończyły i papieroski. Kto to palę dymna jak cię nie ma. Ktoś ci baba dyma jak cię nie ma. Ojejku. No jaki poeta. Mhm. Joanna. Joasia chyba dzisiaj sobie dała w palnik, że takie piękne rymy daje. <clears throat> Ale pozdrawiamy, no. Każdy może żyć tak jak chce. Nikomu nic nie wolno zabronić. Ja wam powiem tak, że e, jeśli jest, jest wiara, to tych czterech jeźdźców apokalipsy, ten chaos, jak kolano, Wiesiu, proszę bardzo. No, teraz właśnie myślałem, że pośpię, ale tak mnie zaczęło boleć, że musiałem się zerwać. Może to jest wynik tego, że za wcześnie odstawiłem kulę i chirurg mi mówił, mówi, pan, pan za wcześnie to, to robi, no ale ja posłuchałem się innego chirurga i mojego rehabilitanta takiego. No i, no i co ma być, to będzie tam, słuchajcie, mam sześćdziesiąt osiem lat, nie wiem ile mi tam zostało, no, co ja tam będę układał plany. Ważne, że dzisiaj jest fajnie, że mogłem tu wyjść, że jestem z wami. Może komuś dałem coś miłego, zobaczcie, chłop, chłop, młode chłopaki, a to jeszcze wakacje i na rowerach sobie jadą. Aha. Jeszcze ty, parę dni wakacji przecież, kurczę. No.
<clears throat> Dobra, kochani. Wsuwam to śniadanie. Moja pora jedenasta. Subskrybujcie mój kanał i spotykamy się na następnym live'ie. Jak, jeśli ktoś chce, niech napisze pod którymkolwiek filmem na moim kanale, żebym mu podał linka do tych, do tych meetingów na WhatsAppie. To są dwa. Jedną grupę założyłem pięć lat temu chyba, wideo, audio, a druga Wdzięczni za trzeźwość trochę wcześniej. I, i, i podam wam, wam linki i będziecie mogli też się nagrywać, nawet dzisiaj. Subskrybujcie mój kanał i do zobaczyska w realu. Bez wątpienia potrzebna czasu i coś z tym jest. Trzymaj się, powodzenia. <clears throat> Powodzenia. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczyska w realu. Cześć. Z Lasku Bielańskiego specjalnie dla Was. Wasz korespondent. A jeśli myślicie, że to jest takie fajne nagrywanie filmów, to to jest fajne przez jakiś czas, a później wszystko tak jak wszystko się nudzi i później to już tylko jest obowiązek, żeby nie zawieść swoich subskrybentów. Także udostępniajcie te filmy innym i, i jedziemy do przodu. Może się kiedyś spotkamy wreszcie wszyscy w realu. Kto będzie chciał oczywiście. Cześć.